Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał, alleluja. Bardzo serdecznie witam Cię w poniedziałek drugiego tygodnia okresu wielkanocnego, ale dzisiaj przede wszystkim w uroczystość zwiastowania Najświętszej Maryi Panny. Obchodzimy dzisiaj to święto przeniesione 25 marca, bo wtedy był Wielki Tydzień. Ale to bardzo dobrze, nie ma przypadków w Kościele i w tym, co też dzieje się w świecie, bo ta uroczystość jest piękną kontynuacją wczorajszego święta, święta Bożego Miłosierdzia. Bóg właśnie okazuje swoje miłosierdzie przez to, że dopełnia planu swojej obietnicy, dopełnia swojego słowa, troski o człowieka. Dlatego w odpowiedzi na to, że człowiek kiedy gubi się, kiedy nie potrafi odnaleźć drogi, to Bóg posyła swojego Syna, który staje się ocaleniem dla mnie, dla ciebie, dla ludzkości, dla tego świata, który staje się odpowiedzią, kontynuacją Bożej troski o ten świat, Bożej troski, Bożego miłosierdzia o każdego z nas. Chcemy to święto dzisiaj właśnie tak przeżywać. Święto świętości życia, święto piękna życia. Dzisiaj może czasem są takie środowiska, które czasem w obronie tego życia poczętego, nienarodzonego bardziej straszą. Ale trzeba nam dzisiaj w Kościele, szczególnie, że okres wielkanocny i taki piękny czas, ucieszyć się tym świętem, że życie jest piękne, życie jest święte. I tego potrzebujemy. Ucieszenia się i dziękowania Panu Bogu za piękno, które dał nam, za to piękne życie i za ten wielki dar, w którym przyszło nam uczestniczyć, dar w planie zbawienia. Dzisiaj pierwsze czytanie i ta historia Achaza, który trochę zachowuje się jak chłopczyk z fochem. Nie, nie będę prosił o znak. Bo Bóg mówi, proś Pana Boga o znak. A on mówi, nie, nie będę prosił. Będę robił po swojemu. Nikt mi nie będzie mówił, co mam robić. Dlatego Bóg mówi, oto Panna pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emmanuel, to znaczy Bóg z nami. I to święto dzisiaj rozpoczynamy od tej prawdy, że Bóg jest z nami, że Bóg zamieszkał razem z nami, że Bóg jest blisko każdego z nas, że Bóg jest Emmanuelem. Bóg przychodzi jako ktoś, kto jest niesamowicie bliski. Miłosierdzie to jest bliskość. Odpowiedź Boga jest zawsze odpowiedzią bliskości. Bóg wybrał sobie dom tutaj na ziemi. Bóg stał się jednym z nas. Bóg wybrał Nazaret jako dom swojego wychowania, swojego kształtowania swojego serca. Nazaret, niesamowicie malutka mieścinka, miejscowość. Łukasz nam mówi z humorem, że to było miasto Nazaret. A bibliści nam powiedzą, że w momencie zwiastowania prawdopodobnie maksymalnie w Nazarecie mogło być 200 ludzi. Co to za miasteczko, jakaś wioska w końcu świata, o której nikt nie wiedział, że istnieje. A tym bardziej my byśmy nie wiedzieli, że coś takiego w ogóle było. Ale właśnie Pan Bóg wybiera to, co na końcu. Wybiera Maryję, młodą dziewczynę, 13-letnią, Niektórzy powiedzą z najuboższej rodziny w Nazarecie. Coś, co wydaje się końcem, niezauważalnym przez człowieka. Bóg mówi, tam chcę zamieszkać. Właśnie w tej miejscowości. Chcę, żeby to serce tej młodej dziewczyny było mieszkaniem dla mojego syna. Było miejscem, gdzie będzie kształtował się mój syn. Że właśnie ta Maryja na końcu świata ówczesnego stała się wybranką Pana Boga. Bóg ją wybrał, ukochał, powołał, zaprosił do tak wielkiego dzieła. I ona chociaż zmieszana tym wydarzeniem, tym wybraniem, jak ona. Wiele kobiet prawdopodobnie czekało wtedy w Izraelu, bo znało tą obietnicę. Wiele kobiet chciało urodzić Mesjasza. Ale Maryja nie wiedziała, że to ona jest do tego przygotowywana. Ona przygotowywała swoje serce. Jej serce było świątynią Słowa. Ona kształtowała swoje serce Bożymi obietnicami. Dlatego wiedziała, że kiedy przyjdzie do niej Archanioł, kiedy przyszedł do niej Archanioł, że to jest ten moment. I ona wiedziała, że nie musi, ale w zgodzie z sobą, w wolności. Pewnie nie dorasta do tego, nie dojrzała, ale jest gotowa powiedzieć: oto ja, służebnica Pańska. Amen. Maria nie mówi fiat, jak to często słyszymy, bo Maria nie znała łaciny. Maria mówi po hebrajsku. Amen. Niech tak się stanie. Maria nas tego uczy. Tak jak słyszymy też dzisiaj w liście do Hebrajczyków, bo to nie wynika z jakiegoś ofiarnictwa, że Maryja teraz staje się ofiarą losu, no muszę to zrobić, Pan Bóg mnie prosi. Maria doskonale wie, że to jest gest, który wynika z miłości, że to jest gest, który Bóg zaprasza ją do relacji, do więzi, do czegoś więcej, do czegoś bardziej, do czegoś mocniej, do czegoś bliżej. Dlatego, chociaż nie rozumie, to mówi w zaufaniu Amen. Bo mówi to temu, kto jej zaufał, kto ją wybrał, kto ją dobrze, bardzo dobrze zna. Dlatego Maryja jest gotowa w tym momencie to powiedzieć. Bóg nie chce ofiar. Bóg nie chce cierpiętnictwa. Bóg nie chce, żebyśmy byli ofiarami losu. Bóg nie chce, żebyśmy też siebie robili jakichś takich poniżaczy, żebyśmy się tak uniżali, poniżali, tylko to ofiary i cierpienia znosili. Bóg chce miłosierdzia. Odpowiedzią na Boże miłosierdzie zwiastowanie. Bóg mnie zaprasza do miłosierdzia, do miłosiernej decyzji, do miłosiernego gestu, do odpowiedzi, która przenika moje serce i wychodzi z mojego serca. Tego Bóg pragnie, do tego mnie Pan Bóg zaprasza.
Bo to święto, ta dzisiejsza uroczystość jest zaproszeniem też również dla mnie, żebym tak karmił swoje serce, miał taką odpowiednią dietę duchową, dietę swojego serca, że kiedy przyjdzie Pan Bóg ze swoją obietnicą, On przyjdzie, bo takie zwiastowania przychodzą bardzo często w naszym życiu, kiedy Bóg mnie do czegoś zaprasza. To żebym potrafił, tak jak Maryja, powiedzieć Amen. Nie muszę rozumieć. Nie muszę do tego dojrzeć, ale mówię Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Chrystus zmartwychwstał. Prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja.